Dzisiaj szybki odcinek z kaczkami. Dostałem zapytanie, czy wiem, jak odróżnić kaczkę od kaczora u biegusów. I tak, na, na początku nie. Wychodzi gdzieś po około półtora miesiąca, który to kaczorek, które, które kaczuszki. No i tak, tutaj ładnie to widać teraz. Kaczuszki mają jakieś tam pomarańczowe dzióbki, czy takie ten, a kaczorek ma dziób zielony, czyli ten od tyłu, tam co za kaczką stoi, to, to jest kaczorek. E, Teraz nawet chyba robi się większy trochę e, od kaczuszek, bo był taki moment, że nawet był mniejszy. Ta kaczka przed nim, co teraz stoi, była większa od, od niego. Te, teraz, teraz trochę podrósł. No to to jest jeden znak rozpoznawalny właśnie po dziobach. A druga rzecz, dzięki której można rozpoznać płeć u biegusów, u kaczorka zacznie wywijać się ogonek. Taka pętelka się zrobi na końcu ogonka, podwinięty będzie. Też to jest bardzo widoczne. Póki co jeszcze się nie wywija, będzie później trochę. Nie wiem tam dokładnie, w którym miesiącu to się pokazuje, ale jest to bardzo widoczne. No i to jest drugi sposób, żeby rozróżnić, jak ktoś jest <laughs> daltonistą, kaczorka od kaczki, nie? No, a póki co u mnie dwie kaczuchy i kaczorek. Ładnie rosną. Boją się trochę. Jakoś tak słabo, słabo się jeszcze przyzwyczaiły. No, ale siedzą w kurniku. Czasami nawet większość dnia potrafią przesiedzieć w kurniku. Mają chłodno. Tutaj mają miskę z wodą, żeby mogły się wy, wychlupać. Muszę kupić taką balię i, i wkopać. Albo większą michę. No, żeby tam we dwie przynajmniej mogły wejść i, i się pochlapać. Niech mają trochę wody, niech trochę radości. Kaczki też życie mają. Jeśli zostaną u mnie, to i tak nie pójdą na mięso. O, <laughs> usłyszałem mięso, to aż nie wiedziały, co się dzieje. E, u mnie, u mnie na mięso nie pójdą, będą żyły do śmierci, e, będą bardziej na jajka. W ogóle o, ta kaczuszka ma ładny ten niebieski kolorek. E, no, bardzo mi się ten niebieski podoba na tej kaczce. Nawet fajne takie umaszczenie wyszło. Dobra. Tyle z kaczek dzisiaj. Miało być krótko. Wyszło trzy minuty. Dzięki, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.